Siema, siema. Jak nie macie snorkli w Can-Amie, znaczy mam snorkla silnika, ostatnio sobie tak zrobiłem, ale nie mam snorkla C V T, to tutaj jest taki w G dwa e, gumka, która, dzięki której jak zdejmiecie ją, to spuścicie wodę. O, właśnie. No nic, woda niech sobie leci. Ja jadę na serwis od razu. Siemandero. W filmie na, na początku widzieliście, leciała woda. Już jesteśmy teraz na serwisie. No i generalnie, no to stołeczek sobie tutaj wziąłem. Generalnie C V T no nie ucierpiało. Ja tutaj i tak miałem robić serwis tego całego napędu. Pasek trochę jest już spękany. Nie mam książki serwisowej, ale to tam pod filmem będzie, kiedy było to wymieniane. W sensie pestki nie były jeszcze wymieniane na pewno, tak? Tutaj te ślizgi, które są, nie wiem, czy to będzie widać. Te takie czarne pesteczki. Można kupić tam u nas w sklepie też te pestki. No tutaj nie wiem, czy to będzie widać. Nie ma żadnych progów, wszystko jest w idealnym stanie. Są tylko takie delikatne ślady. Natomiast przy zapalaniu już słyszałem, że to jest, że słychać właśnie, na samym początku w Can-Amach najbardziej to słychać. Takie delikatne jakby uderzanie. Po tym można poznać, że właśnie tu jest już zużyte to w mniejszym lub większym stopniu. Kiedy był założony nowy pasek, to podlinkuję w temacie pod spodem. No ostatnio coś tam zacząłem się interesować tym kładem tutaj, jeżeli chodzi o snorkle. Założony jest ten snorkel, a tutaj będzie widać tędy, tam filtra powietrza. Widać łączenie. Jeżeli chodzi o przebieg kłada, to to wygląda następująco.
To jest cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów. Tyle mają te pestki od nowości. Mm, I sto dziewięćdziesiąt osiem godzin. No i generalnie te pestki będą już raczej do wymiany. Ja jeszcze na stole za chwilę pokażę, mm, jak te pestki wyglądają. Jaki jest luz, bo tutaj tak jak teraz jest to wszystko ponapinane, nie będzie czuć tego luzu tutaj. Natomiast jak wyjmę to na stół, to zobaczymy, ale wydaje mi się, że tu już będzie delikatny jakiś luz. Od razu zrobimy reklamę marki T G B. Gdybyście chcieli kupować te kłady, to zapraszam. Mamy w ofercie nowe pojazdy marki T G B. No tak jak widzicie, T G B produkuje dla Rotaxa wariatory. Tak samo tutaj cały napęd C V T jest T G B. No tutaj też będzie to widać. Chyba widać. T G B. Także no marka jest naprawdę, ona też do skuterów produkuje napędy. A, pokażę wam chyba. A nie, tutaj to Piaggio chyba nie ma akurat wariatora T G B. Piaggio ma, miały też wariatory T G B. Minarelli to bardzo dużo. Silniki Minarelli, czyli Yamaha, Aprilia, to miały właśnie napędy T G B. No i inne części też się spotykało tej marki. Także marka naprawdę wypracowała dosyć wysoki poziom, jeżeli chodzi o podzespoły. No i zaczęła też produkować pojazdy. W sumie już jakiś czas temu, bardzo dawno. No w niektórych tutaj yy, krajach to są bardzo cenione pojazdy wysokiej jakości. Także myślę, że warto się zainteresować tą marką. No i co tam jeszcze mogę powiedzieć o tym Can-Amie? No nic, no rozbieram to C V T. Piasku, jak widzicie, jest grubo. Mm, Piasku raczej pojeżdżenia po piachu. Yy, Albo tutaj wtedy, co teraz go przytopiłem troszkę. No to możliwe, że ten piasek też się nabrał. No i generalnie, a tutaj mam rozebrane, bo właśnie chcę się zabrać za te snorkle C V T. <coughs> Dzisiaj zrobię jakieś przymiarki. Tu jest wyjście z C V T. Czyli tu mamy zaciąg, ta rura u góry, a tutaj mamy powietrze jest wy, wyprowadzone. Tutaj mamy, no tak wygląda C V T, także nie ma tragedii generalnie. Woda się tam nalała, ale jakichś szkód nie ma bardzo. Tak jak na filmie, sekundę po zalaniu ja to ten korek inspekcyjny zdjąłem, tak, który jest tutaj. Zaraz, nie, on jest w tym deklu. Tak, w tym deklu. W tym deklu tutaj jest ten koreczek. Ja go zaraz założę. A tutaj mamy to, ja kiedyś <laughs> robiłem takie testy yy, śmieszne. Yy, podpinałem tutaj czujnik temperatury C V T.
Tak żeby mieć yy, temperaturę wylatującego powietrza. Można by było zamontować taki czujnik na kierownicy, natomiast ja to zrobiłem w taki trochę nietypowy sposób, ze względu na to, że chciałem, yy, chciałem to zrobić yy, nie tak, żeby mi się na bieżąco wyświetlała ta temperatura, tylko żeby mi się zapisywała na tym urządzeniu, a potem żebym mógł to do komputera sobie mieć podgląd, tak? Czyli cały wykres wartości takich w Excelu albo na wykresie właśnie, żeby mieć to zawarte. Czyli na przykład jak jeździłem dwie godziny, to przez te dwie godziny mi pokazywało, jaka jest temperatura tutaj na wylocie z przekładni C V T. Także taki sobie yy, teściki prowadziłem. Koreczek mamy tutaj gdzieś, leży sobie, o, jest koreczek. Yy, taki koreczek. No i co, założymy go zaraz tutaj, wyczyścimy trochę to C V T, chociaż tutaj taki kurz to wiecie, to, to nawet yy, no nic się tutaj nie dzieje, tak, dlatego że to yy, i tak się będzie kurzyło, nie? Chociaż myślę, że generalnie nawet yy, wyprowadzenie tutaj tego snorkla na górę yy, jest bardzo fajne, bo dzięki temu to powietrze będzie stąd ciągnięte yy, i wypuszczane gdzieś tutaj pod spód, więc na pewno będzie dużo czyściej niż jest, yy, niż to było do tej pory. Ja sobie powyczyszczam. Na pewno na ten moment przebiegu, tam oleje i tak dalej, wszystko było wymieniane, naprawdę jest to chwilę wymieniane. Więc ten Can-Am ma super życie ze mną, można powiedzieć. Ostatnio były wymieniane łożyska w kołach, no i są luzy tutaj na wahaczu, góra i dół bodajże. Także to się wydarzyło po, po tym przebiegu. A tak poza tym to nigdzie na wale, na krzyżakach nie ma, chociaż wał no to też był smarowany bardzo często. Na początku co jazdę, później tak co dwie, trzy. Olej w silniku, a to może od razu teraz zajrzę do oleju w silniku. To wam pokażę. Już wstępnie poluzowany mam korek, bo wiedziałem, że będę zaglądał. To quad jeździ na oleju trzysta V, tak to wygląda. No, będę go chyba już wymieniał. Jest taki delikatny, już nie zielony. Ja generalnie jestem pedantyczny co do wymiany oleju. I taki olej, jak widzicie, no to już moim zdaniem się nadaje do wymiany, więc będzie wymieniony teraz w tym interwale serwisowym. No i chyba tyle. No. Zabieram się dalej za i pokażę zaraz na filmie, jak to wygląda, wyglądają te luzy na tym C V T.
Jesteśmy z powrotem przy tym wariatorze. E, tu mamy pasek, e, taki, tak jak widać, no jest spękany tutaj od wewnątrz. Ja go wymienię. Mm. Tu mamy nowy pasek, e, też Geissa. Założymy GeForce'a oczywiście. No i do tego te pestki. Te ślizgi wariatora, ja bym to tak nazwał. No te ślizgi nie są jakieś mega zużyte, wiadomo, no ale mają już luz. Reszta nie wymaga tutaj wymiany. Są jakieś delikatne tutaj ubytki tych rolek prowadzących, które są tutaj. Natomiast no nasmarujemy to po prostu. Tutaj tak samo te ciężarki, które wypychają, też nasmarujemy. No a reszta jest w bardzo dobrym stanie. Tą powierzchnię zanim zamontujemy, odtuścimy. No i całość wymyjemy, tak, tutaj z tego pyłu, kurzu. Tak, żeby to miało ręce i nogi. Dodatkowo trochę stuningujemy ten, stuningujemy troszkę tego kładzika. <clears throat> Zrobimy regulację C V T. A tutaj trzeba uważać, mamy wkręconą blokadę. E, tutaj trzeba uważać na e, te sprężynki od tego takiego sprzęgiełka. Sprzęgiełko mamy tutaj. To jest też na łożyskach, to też oczyścimy. Te łożyska trochę dosmarujemy. Nałożymy tam nowego smaru. No i tutaj te w tych takich prowadnikach, nie wiem czy to widać, chyba widać. Chodzą takie mm, jak w Bendixie rozrusznika, można <laughs> powiedzieć, takie w prowadnice metalowe ze sprężynkami. No i na to trzeba uważać, żeby tego nie zgubić. Są dwie sztuki tutaj tego. No i tyle, chyba trochę poczyścimy tą przekładnię C V T. Potem zajmę się wymianą oleju. No i smarowaniem wszystkich tych kalamitek, przeglądem klocków. A, no i tutaj jeszcze idzie taki element na końcu. On jest z taką, z takim pierścionkiem plastikowym, ślizgowym bym to nazwał. To też umyjemy. Smar już jest taki stary, czarny. No i co? I potem jak będę to składał, to tutaj dajemy Loctite'a na tą śrubę. Na tą oczywiście też, na tą drugą. Klucze, jakich tu używamy, to jest dziewiętnaście i siedemnaście oraz klucz ósemka, żeby odkręcić cały ten <clears throat> cały ten dekiel. Jeżeli chodzi o ten dekiel, no to ja go też wyczyszczę i tutaj dodatkowo takim smarem do gumy specjalnym posmaruję tamtą uszczelkę, żeby ona się lepiej przylepiła. Hmm, czyli uszczelkę tą tutaj, która, która jest dookoła.
Akumulatorek się ładuje. No i dobra, to ja się zabieram do pracy. Myślę, że mniej więcej pokazałem co i jak, jak to wygląda. Książeczka serwisowa właśnie nie wiem gdzie jest, bo gdzieś mi zaginęła, ale chyba to jest moja. Coś mi się tak wydaje. Nie, to nie jest moja. O, jest. Jest moja książeczka od Can-Ama. To pokażę wam od razu, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wymianę tego paska, kiedy był wymieniany. Pasek Gates przy trzech tysiącach kilometrów. Tutaj mamy przegląd, kiedy był robiony. Akurat mi się otworzyło na tej stronie. No to tam wcześniej w filmie widzieliście, <clears throat> jaki jest przegląd na liczniku. No to tysiąc kilometrów zrobił ten pasek. No i moim zdaniem nadaje się do wymiany. No. Wiadomo, że można by na nim jeszcze pojeździć, natomiast yy, no, no nie wiem, no różnie mogłoby się to skończyć, w zależności od tego, jakie obciążenie byśmy tutaj dawali pewnie temu paskowi, no to... No i to był też pasek ten najmocniejszy. No tutaj mamy pasek aramidowo-kewlarowy, on jest taki żółty od środka, nie wiem, czy to będzie widać. Te włókna się trochę tak świecą, mienią, na pomarańczowo, żółto, coś takiego. Mm, dobra, lecę dalej. Jak coś to dogram, jak będę tutaj coś widział yy, fajnego do nagrania. Siema. Siema. Po co mówię siema? Siema, siema. Wracamy po chwili. Pokażę wam, jak wyjmuję te pestki. Pestki już sobie pomierzyłem. Mm, one generalnie często krzywo się wyślizgują yy, i część jest bardziej zużyta, a część mniej. Yy, dlatego jak sprawdzacie ten luz, yy, to on po prostu tu będzie mniejszy w, zaraz przy na, na samym początku, kiedy wariator jest w spoczynkowej pozycji, a tu się będzie powiększał, czyli tu będzie coraz większy. No i generalnie tutaj no, są wyślizgane te, te pestki. Pestki nie są tanie dosyć. U nas y, można takie pestki kupić. No tutaj gołym okiem widać, że, że to jest y, wyślizgane i to niektóre są dosyć krzywo. Ja już sobie pomierzyłem przed chwilą suwmiarką, to tam wychodzi zero przecinek jeden milimetra. Wyjmuję je sobie takim szpikulcem. Kurczę, wyjąłem wszystkie? Nie, jest jeszcze tutaj jedna ostatnia została.
Tak to wygląda. Natomiast podczas przeglądu i mycia tego, czyszczenia, wyszło, wyszło szydło z worka. <laughs> Nie no, śmieję się. Generalnie łożysko obluzowało się w, tutaj obudowie, zewnętrzna powierzchnia. Łożysko jest jeszcze dobre, ja zaraz zobaczę i pójdę po nowe łożysko. Na takie rzeczy też trzeba zwracać uwagę. Podczas przeglądu właśnie warto zwrócić na takie rzeczy uwagę. Więc tak, wymienię to łożysko na nowe, a dodatkowo użyję takiego preparatu do powierzchni cylindrycznych. Można z C X-a, można z Loctite'a. No i generalnie trzeba bardzo uważać przy takich połączeniach. Tu jest łożysko kryte, więc ten preparat nie dostanie się do środka. Ale trzeba tak odtuścić te dwie, obie powierzchnie, czyli tą zewnętrzną łożyska i tutaj wewnętrzną tego, tej tulei. No i co? No i po prostu zostawić to na jakiś czas, żeby to zaschło i połączyło te dwie powierzchnie. No dobra, chyba lecę dalej, nie? Posmaruję, poczyszczę, wymienię te pestki. Już wszystko mamy założone, pesteczki, wszystko posmarowane. Nadmiar tego smaru tutaj czyszczę, tak? Czyli jeżeli tu widzicie, że tak jak coś spłynęło jeszcze dodatkowo, tutaj, to też to wszystko czyszczę. W środku, tak jak widać, to jest posmarowane takim smarem specjalnym do kolektorów. No i co? No i chyba tyle, no. I idę to montować. Jesteśmy ponownie na stole. Doszło trochę elementów, mianowicie został wyczyszczony cały tutaj ten kolektor momentu obrotowego. Tutaj wewnątrz, tam w środku, tutaj te powierzchnie będą posmarowane. To może być posmarowane, to chodzi ślizgowo na tym wałku. To i to tutaj. Natomiast to tutaj, ten pierścień taki, który jest taka prowadnica, bym powiedział, ona nie będzie smarowana, ponieważ gdybyście tutaj posmarowali smarem, to ten smar by zaczął wychodzić i pasek by wam się ślizgał. Więc gdzie, gdzie dany, gdzie dane części posmarować, też trzeba wiedzieć. Nie można walić smaru bez sensu, gdzie, gdzie popadnie. Handbary yy, takie sobie wymontowałem, dlatego że yy, ta jedna mi się połamała całkowicie. Strasznie gównolit jest ten materiał. Kosztuje kupę kasy, a jest strasznie gówniany. No co, sprężynka sportowa wlatuje yy, tutaj dodatkowo do tego kolektora.
Wsadzimy tą żółtą. Olej, zmiana oleju też będzie. Kładzik ma tam też, tak jak widzieliście na początku filmu, przebieg jaki ma. Czemu zmieniam ten olej? Generalnie lata od, od nowości na tym oleju, czyli na trzysta V C, no najwyższa jakość, tak? pięć W czterdzieści, natomiast teraz zalejemy dziesięć W pięćdziesiąt, czyli lepkości wyższe i w zakresie niższych temperatur i wyższych. No myślę, że wiecie, na pewno to mu nie zaszkodzi. Zobaczymy, jak się zachowa ten silnik i jak będzie pracował. Generalnie jeżeli bardzo pałujecie sprzęty, no taki quad w offroadzie, no to wiadomo, że tam gaz pracuje cały czas. Manetka jest w szerokim zakresie używana i dosyć czasami impulsywnie trzeba jej używać. Więc na pewno dobry olej to jest podstawa. Ja zaleję taki bardzo rzadki, dosyć drogi olej, takiego Motula trzysta V. O takiej lepkości. Filtr oleju z Ateny wleci. Bardzo dobre filtry generalnie i ceny mają też spoko. Yy, Atena włoska marka, tak? No i tyle. Wcześniej był używany, tak jak mówiłem, ten. Yy, Przejdziemy może do kłada z tym. To też i tak muszę wrócić tutaj nałożyć smaru. Pokrywa jest już wstępnie wyczyszczona. Poleci jeszcze ten smar tutaj dookoła. Tutaj też to wszystko jest zamocowane. W sumie to te tulejki tylko z tym sprzęgiełkiem. To sprzęgiełko działa w zakresie, no takim w sumie. O, tak jak widać, nie? To się tak śmiesznie wysuwa. Mm, tu mamy tą prowadnicę, tutaj nic nie jest zużyte w żadnym stopniu. Tak samo ten kosz też jest w granicach tolerancji serwisowej. Pasek już w pogotowiu. Pestki bardzo ciasno to siedzi. Bym powiedział, że aż za ciasno, natomiast to się ułoży, ponieważ no one ułożą się. Odpali się kłada, przejdzie się kawałek i ten wariator się ułoży, ale jest spasowane tak jak w nowym. No tutaj też, wiecie, nie ma nigdzie zużycia, więc generalnie jest super, tak jak ma być. Do filtra zajrzę, ale to tak jak wcześniej mówiłem, zrobię mu pełny serwis przy okazji. Takie podstawowe elementy, to już nie będę tego nagrywał. Dobra, biorę się za montowanie. Napęd mamy już złożony. Zaraz odpalimy. Pamiętajcie, aby te powierzchnie cztery były odtłuszczone, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj mamy yy, dziurkę na wkręcenie takiego, yy, no śruby po prostu. Jakąś twardą śrubę można wkręcić. Po to, aby rozchylić te dwa talerze, żeby wszedł pasek. Yy, no i tyle. Na dzisiaj kończę nagrywanie. Yy, zaraz sprzątam. Wymienię jeszcze ten olej w silniku, sprawdzę olej w moście przednim, tylnym, dyfrze.
Posmaruję kalamitki i jadę jeździć. Także trzymajcie się, subskrybujcie kanał. Zapraszamy do oglądania. Pozdrawiam, siema.